Jeżeli odczuwacie dyskomfort i ból w klatce piersiowej przypominający ból serca i zwiększa się on podczas oddychania, to nie zaczynajcie brać tabletek przeciwbólowych. Prawdopodobnie problem leży w odcinku piersiowym kręgosłupa. W okolicy łopatki i górnych żeber rozciąga się mięsień zębaty przedni, którego funkcją jest wypychanie łopatki do przodu. W momencie, kiedy mięsień zębaty jest przykurczony i my próbujemy oddychać, on nie ma możliwości prawidłowego rozkurczania się i wtedy to daje taki efekt bólu w okolicy klatki piersiowej, w okolicy serca. Pokażę Wam teraz jedno ćwiczenie, które fajnie rozciągnie mięsień zębaty. I teraz tak, opieramy łokieć o ścianę wysoko, rękę dajemy za głowę i schodzimy sobie mocno do dołu, oddychamy, lekko napięty brzuch utrzymujemy. Powinniśmy czuć rozciąganie w górnej części żeber, tu gdzie jest mięsień zębaty przedni. Trzymamy sobie tak chwileczkę, oddychamy i wracamy z powrotem. Za każdym ruchem pogłębiamy sobie zejście coraz niżej. Wystarczy wykonać dziesięć piętnaście powtórzeń na jedną stronę. Dajcie znać, czy przyniosło Wam to efekty.